Cześć, bohaterem dzisiejszego testu będzie Cannondale Scalpel Si, wnoszący na sztandary hasło XXC, czyli stworzony do jeszcze bardziej ekstremalnego cross-country. Na pierwszy rzut oka typowy rewolucjonista, ale czy jest takim na pewno? Pierwsza generacja Scalpela światło dzienne ujrzała w 2002 roku. Jak pewnie doskonale wiecie, od tego czasu w cross-country zmieniło się bardzo wiele. Trasy stały się mocno techniczne, nie tylko trzeba dobrze podjeżdżać, ale także szybko zjeżdżać. Podobnie jak w naturze organizmy muszą dostosować się do warunków panujących w ich otoczeniu, tak rowerowa technologia stara się nadążyć za tym, jak ewoluują trasy cross-country. Z tego powodu Scalpel otrzymał sporo bardzo istotnych modyfikacji. Współczesne konstrukcje do cross-country nie tylko muszą się dobrze wspinać, ale także dobrze zjeżdżać. Radzić sobie z elementami takimi jak kamienie, korzenie, bandy. Elementy, które do tej pory spotykane były tylko na typowo górskich ścieżkach. W tym celu Amerykanie zdecydowali się na dosyć radykalne, jeżeli weźmiemy pod uwagę typ roweru, zmiany w geometrii. Amerykańscy konstruktorzy postawili na płaski kąt główki ramy, który wynosi w tym przypadku 69,5 stopnia oraz offset zastosowany w amortyzatorze o wartości 55 mm. Cóż, Cannondale mógł sobie pozwolić na taki zabieg, ponieważ Lefty to ich autorska konstrukcja. Z drugiej strony pamiętać musimy o tym, co ważne było w cross-country od zawsze, czyli od zwrotności. W tym celu Cannondale zastosował bardzo krótki, wręcz rekordowo krótki chainstay, czyli wartość rur łańcuchowych, który wynosi w tym przypadku 435 mm. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że mamy tutaj duże koło i pełno zawieszony rower, jest to naprawdę genialny wynik. Jak ekipie Cannondale'a udało się uzyskać tak krótki ogon? W tym miejscu wchodzimy na terytorium filozofii i rozwiązań konstrukcyjnych określanych skrótem SI, czyli System Integration. W skrócie mówiąc, chodzi o to, że Cannondale stosuje sporo własnych produktów i własnych rozwiązań konstrukcyjnych, aby osiągnąć dany cel. W przypadku Scalpela Si cały napęd powędrował o 6 mm na zewnątrz, a tylny trójkąt jest asymetryczny, dzięki czemu koło mogło zostać schowane bliżej osi supportu.
Nieodłącznym elementem filozofii System Integration są produkty, takie jak chociażby korba własnej produkcji Hologram, która ze względu na swoją szerokość zapewnia bardzo dużą sztywność. Warto wspomnieć też o tym, że Cannondale pomimo wszystkich swoich rozwiązań nie wyklucza zastosowania przedniej przerzutki, co w przypadku współczesnych rowerów do cross-country nie jest takie oczywiste. Rzecz jasna, Scalpel Si, jak przystało na konstrukcję tak prestiżowego producenta jak Cannondale, także topowe materiały i sporo ciekawych rozwiązań konstrukcyjnych wspierających sztywność, ale i zapewniających lekkość całej konstrukcji. Po pierwsze mamy tutaj masę karbonu najwyższej półki, czyli BallisTec High Mode. Warto wspomnieć o tym, że nawet link zawieszenia został wykonany z karbonu. Według Amerykanów podnosi to znacząco sztywność boczną całej konstrukcji. Przy tym wszystkim nie możemy zapomnieć o dosyć standardowych w dzisiejszych czasach rozwiązaniach konstrukcyjnych, które wspierają sztywność całego roweru. Mamy tu na myśli chociażby odpowiednio wyprofilowaną głowę sterową, bardzo szeroki support czy rozszerzającą się w stronę supportu podsiodłówkę. Rower, którym dzisiaj się tutaj zajmujemy, ma w sobie też bardzo dużo drobnych, ale istotnych szczegółów. Warto zacząć od tego, że rama Scalpela jest kompatybilna ze sztycami teleskopowymi, czyli z popularnymi myk-mykami, które do tej pory były domeną głównie rowerów ścieżkowych. Teraz coraz częściej widujemy je także na ciężkich, wymagających technicznych trasach cross-country. Po drugie, warto wspomnieć o tym, że rama kompatybilna jest chociażby z takimi rozwiązaniami jak Di2. Znacząco poprawiło się prowadzenie pancerzy, które wpadają do ramy przez większe otwory, wykończone odpowiednim insertem, odpowiednią zaślepką. Warto wspomnieć też o tym, że konstrukcja Scalpela pomyślana jest również jako rower dedykowany do maratonów. Dobitnym dowodem na to jest wygospodarowanie przez projektantów Cannondale'a miejsca na dwa bidony, co w kontekście wyścigów chociażby Manuela Fumika w Cape Epic jest kluczowe. Na liście wyposażenia naszego Scalpela znajdziemy takie elementy jak topową mechaniczną przerzutkę Shimano XTR i sporo produktów z grupy niższej, czyli Shimano XT. Poza tym na uwagę zasługuje na pewno damper Monarch, który jest customowym produktem RockShoxa przygotowanym specjalnie dla Cannondale'a, czy wizytówka Cannondale'a, amortyzator Lefty.